Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku codziennego podcastu. Ten podcast będzie, ten odcinek będzie taki luźny. Jest skierowany w sumie taka, to jest taka prośba, moja prośba słuchacza wiernego Radia Samiec dwa do pana Marka Kotońskiego. Jestem jego słuchaczem już ponad dziesięć lat, może nawet i dłużej. I powiem wam szczerze, że no szkoda, że kurczę, nie pojawiają się te audycje codziennie. Rozumiem, że pan Marek ma teraz sprawy sądowe i walczy z hejterami. Trwa to już dosyć długo, ale byłoby mi bardzo miło i wam pewnie też, jakby zaczął nagrywać audycję. No nie wiem, chociaż, żeby chociaż tam jedną, jedną w tygodniu audycję nagrał, no dla nas, bo kurczę, powiem szczerze, przyzwyczaiłem się do, do tych audycji. No, z dziesięć lat temu pamiętam, że codziennie słuchałem jakiejś audycji, nadrabiałem oczywiście zaległości. Taka prośba do pana Marka, aby jeżeli ma możliwość, no to żeby chociaż taką jedną raz w tygodniu rzucał tą audycję nową. Tam mam opowiedzieć, co się tam u niego dzieje i może jakiś temat ciekawy z ezoteryki, bo te tematy ezoteryczne bardzo fajnie mu tam wychodziły. Ewentualnie mogą być też tematy związane z kobietami, relacjami. To też jest wiedza bardzo, bardzo cenna. Ja oczywiście kupiłem kobietopedię, przeczytałem, ogólnie znam. Tutaj pan Marek w sumie był pionierem moim zdaniem w tym temacie, bo on już dużo wcześniej gadał właśnie o tym gadzim mózgu, o biologii, o ewolucji i tak dalej. Jak to wszystko wygląda u kobiet, u mężczyzn. Tego taka prośba do pana Marka, aby jeżeli będzie mógł, to bardzo fajnie byłoby, jakby chociaż jedną audycję w tygodniu nagrywał. Ja z mojej strony daję taką propozycję jeszcze, że może nawet niech na YouTubie zrobi takie audycje dla wspierających. Niech, nie wiem, ustawi tam jakąś kwotę, na przykład, nie wiem, dziesięć złotych miesięcznie i jak się nazbiera kilkadziesiąt osób, no to będzie miał zawsze większą motywację do nagrywania. Ja rozumiem, że nie robimy nic za darmo, on z tego żyje, tak samo z forum, dlatego taką myśl, po prostu moją wolną myśl podsuwam taki pomysł. Jeżeli jesteście za, no to oczywiście też proszę was, piszcie do pana Marka, niech, niech coś nagrywa, kurczę, bo poda chłopa, no, później powie, że wyszedł z sprawy i nie będzie się, nie będzie chciał nam tutaj audycji tworzyć, a są ludzie, którzy na pewno czekają na to, tak jak i ja. Dobra, także panie Marku, jeżeli jest taka możliwość, bardzo serdecznie proszę pomyśleć. Pozdrawiam serdecznie. Hej wszystkim.